Dzień dobry, witam. To jest film zgłoszeniowy do konkursu HoopCola Możesz Inaczej. Więc tak, nazywam się Kacper. Mój nick to Kacper U zazwyczaj. Mam 15 lat. Uczę się w gimnazjum oczywiście. Różnie to bywa. No ale wiecie. Więc tak, interesuję się grami, pociągami. Czyli lubię grać symulatory. Głównie też, ale też lubię bardzo strzelanki i wyścigówki. Takie gry lubię jak CS, Battlefield, Need for Speed, czy Trains, czy na przykład jeszcze Euro Truck Simulator 2. Co mnie zmusiło właściwie do tego konkursu? No więc mam, no jak mówię, jestem od ponad roku na YouTubie zawodowo, nie licząc tego pierwszego filmu z pociągiem i po prostu mam mało widzów, no tylko dwa filmy mam po prostu z wyświetleniami powyżej 1000. Który ten jeden zaraz będzie 2000, ale reszta ani seta średnio. No i po prostu chcę wziąć w nim udział. Prawda, jestem super gamerem. Dobrze gram w CS-a. Byłem w tym roku na IEM-ie nawet, bo jestem ze Śląska, więc niedaleko. Więc mam nadzieję, że uda mi się dostać do tego konkursu. No i w ogóle wiecie, po prostu ja lubię youtuberstwo, ja lubię dla ludzi po prostu kręcić te filmy z gier. No, po prostu to jest moja pasja, ja czuję się w tym bardzo dobrze. No i tyle, żegnam i pozdrawiam bardzo serdecznie.